Siemano, z tej strony Syneq, a w dzisiejszym odcinku zagramy 1 na 1 z Michałem.
Let's go, let's go, let's go!
Michał ma taką samą rangę jak ja, czyli MG2.
Miałem Mastera Guardiana Elite, ale może z tym lat prawie.
Zobaczymy. Jak na razie to w sumie wygrałem tę rundę fuksem, bo umiejętnościami to mnie nazwał tego, co właśnie zrobiłem. Zmienię freeze time na 5, dobra.
All right, gentlemen, this is it.
Dobra. Jak na razie 2-0.
Na razie, spokojnie.
Dobra.
This day right here is where we end this.
Jeszcze będą AWP, Digle. Pogramy do 5 na AWP, na Digle i na kałachy. Bez sensu grać jeszcze na M4. Więc no. Aj. Jeden strzał. Jakby wtedy, jakby to
Ale zażyło.
Oj, jakby to pierwsze, to by nie był skan, to byłoby, wiesz.
Grab your gear and let's go.
No ja, ale banie dostałem przez tego skana. Kałach.
No spoko.
Nie, no dobra, ja miałem 2 HP. Tutaj nie było szans, nie było. No chance, my friend.
Let's move out.
Kurwa mać. Tak być nie będzie. 3-2 jak na razie. Byłem chyba zbyt pewny siebie.
Let's go.
Czemu się tu odradzam?
No je... Aj, aż AWP strąciłeś z wrażenia.
A, nie ma tak łatwo.
AWP strąciłeś z wrażenia. Co to ma być? Speszyła mnie.
Get ready. This is a free fire zone.
Fuksem.
Lagi, lagi, lagi.
No jakim cudem jesteś? Aj, ty, ja ci takie loły zostawiam z litości.
<laughs>
Z litości, dobra, gramy digle. No niestety na kałachy przegrałem. 5 rund pod rząd.
Let's go, let's go.
Kurwa, ja cię widziałem, a nie strzelałem. Ile masz HP?
31.
No nie, no już przesady, przecież 3 kulki dostałeś.
Za 35 tylko dostałeś.
Zobaczymy teraz. Dajesz.
We are Oscar Mike.
O kurwa. No nie, no bez przesady, nie ma tak, znowu. Znowu wygrasz 5 rund pod rząd, tyle z tego będzie. No, no, no.
Zobaczymy, zobaczymy.
Nie, nie tym razem.
Let's go, let's go.
Nie tym razem. O Boże, nie. To było żenujące. Nie ma szans, nie ma.
Zobaczymy, zobaczymy. Daj mi się porządnie rozgrać. Dopiero co do gry wszedłem.
No ja też. Naprawdę. Zagrałem dzisiaj jednego rankeda, znaczy rankeda. W czwartej rundzie mnie wywaliło, to znaczy kolega poszedł na ZW, nie? No i powiedział, że 10 minut i chyba nie wyczułem w tym sarkazmu, bo on po chwili wrócił, a ja go zabiłem na początku rundy, no i dostałem bana na jeden dzień. O ty, skubańcu, ty.
Coś mnie laguje. Lekko.
A, pompa. Pompa. Nie ma lipy. Nie ma. Ile jest?
Let's roll.
A, nadrabiamy. O kurde. Ale skana żeś zasadził. Chłopie. Zdechłem to ja tu prawie z wrażenia, jak mi ta kula koło głowy przeleciała. O lol! No nie! 11 HP ci zostawiłem, jak to?
No to taki kałaszkowy farcik.
No trochę.
Let's go, everyone.
Na kałachach też tak było, nie? Że ci zostawiłem 11 HP.
No.
Uczę się bunny hopować na spacji, bo na scrollu to mi niewygodnie i coraz lepiej, kurde.
Stay frosty.
Że tak powiem, runda setowa. O! No nie. Zaraz jest. Nie, jeszcze nie. Jeszcze jedna runda setowa.
Move it, move it.
Kurwa, dostałeś?
Nie.
Dostałeś, jest krew na ścianie.
Za 1 HP dostałem.
Niemożliwe. Wow. Dobra. To wygrałem 5-3. <laughs> Good half. Jedziemy teraz AWP. No w sumie start to może te M4 zagramy.
Forward!
Grasz M4A4 czy M4A1S?
A czwórką.
O, to będziemy mogli zagrać. Dajesz, AWP. Wziąłeś sobie już? I na środek chodź, na środek. Na sam środek, tak. Na dół i na mój strzał zaczynamy.
Ale zlagowało.
No mnie też tak przez chwilę właśnie. Tak nagle spadek FPS-ów. Bo jeszcze BF-a pobieram. O kurde. O nie.
Ale lagi.
No ja też mam teraz 20 FPS-ów. O dobra. Wróciło. Na mój strzał, nie? Już?
Tak. To było dziwne, bo strzeliłem pierwszy, ale...
No ja też grałem ostatnio 1 na 1, nie?
No tak, ja mam 200 pingu.
Strzeliłem tak perfidnie, kurde. Byłem, nie wiem, tak wymierzony wręcz między oczy. I strzeliłem, byłem święcie przekonany, że strzeliłem wcześniej, nie? No, ale niestety... Kto tu do mnie dzwoni? Ale niestety jednak nie strzeliłem pierwszy. No dobra, no. Dajesz. Aj!
Ale lagi są.
Nie dostałeś? O!
No co jest? Czemu ja mam takie lagi? No tak, 200 pingu.
200 pingasz?
Tak.
Możemy poczekać tak rundę, żeby ci ten ping się ten zregenerował.
Raczej mi nie spadnie, bo gram na czyimś serwerze.
Bo co grasz?
Bo gram na serwerze zrobionym przez ciebie. Na twojej mapie. I dlatego mam taki ping.
No ja nie mam. Ej, na środek.
U każdego mam taki ping.
A, no dobra. Zaczynamy. Aj. 2-1 jak na razie. O, no nie, no teraz to już powinienem strzelić ty. No szef, my friend. Dobra, jest 2-2. Tak? 2-2 czy 3-2?
2-2 chyba.
No coś takiego w każdym razie.
Nie, ja mam 3, ty masz 2. Tak mi się wydaje. Czekaj, jestem w CT czy w Terro? Tak. Tak mi się wydaje.
Kurde. Gdyby nie ping.
Bo pierw przegrałem 5-2, a potem wygrałem 5-3. Dobrze myślę? Czekaj, to niech ci spadnie chociaż poniżej tych 200.
On nie spadnie, on rośnie.
No właśnie tak zauważyłem. Dobra. O, ale tak randomowo liczyłem na łut szczęścia. 4-2? Tak mi się wydaje, że jest 4-2 i że to jest taka znowu setowa runda. O kurwa. Jednak 4-3. No dobra, nic. Ace.
Zawsze coś.
Masz już? Jesteś ustawiony na środku?
Mhm.
O, ja od razu przy AWP się tu ładnie odrodziłem.
Let's go, my brothers.
No jest.
Nie ma szans. Za duży ping mam. Ty masz 13, ja mam 190. Przegrać zminimalizowałem.
No nie, no bez przesady, znaczy inaczej. Ja wiem, że ping robi różnicę i to wręcz taką niemałą, nie? No ale ja na przykład mam 30 FPS-ów.
Ja 20, bo gram na laptopie.
No dobra, to ja już nie wiem w takim razie. Gramy ten? M4?
Można.
Grasz grubą, nie?
Mhm.
No to ja gram cienką. To może to do dwóch, bo tyle w sumie rund zostało, żeby się mecz zakończył od z mojej strony. No.
Runda meczowa. Daj. O kurwa. No. A, też dostałeś baśkę. A ja pokazuję, że w ogóle, że dwa.
To przez ping.
Pokazuję, że dwie banie dostałeś. Że dwa strzały. Były dwie plamy od krwi.
Dostałem przez skrzynkę i tego. I potem normalnie.
A pokazuję, że dostałeś w jednym 90 tylko. O kurwa, ale zamówiłem teraz. Aj. No. To może do trzech? <laughs>
Dobra.
Nie no, najlepszy.
Ja już na razie 2, 2, 1 MK.
Jak 2-1? 2-2, na Digle wygrałem. Aha, to dajesz teraz rewanż na kałachy. Do jednego.
To na kołach teraz, tak?
Tak, do jednego. Już?
Mhm.
Dobra. Dziękuję ci za mecz. To tyle w tym odcinku.
No, dzięki.
Jeżeli chcielibyście jeszcze zobaczyć Michała na jakieś, może jakiegoś miksa. Michał, będziesz chciał jeszcze jakiegoś miksa zagrać?
Pewny?
No to go zobaczcie. Piszcie w komentarzach, łapkujcie, subskrybujcie, jeśli chcecie wiedzieć na bieżąco, co wstawiam. W komentarzach oczywiście propozycje dajcie mi, co byście chcieli zobaczyć. Niedługo święta, więc zapewne kupię jakąś grę. I do następnego. Cześć.